Siemanko, chciałem wam dzisiaj pokazać bitwę e, czołgiem, znaczy się T D-kiem T dwadzieścia pięć A T. Zrobiłem tutaj e, dwa tysiące sto damage'u. Moim zdaniem jest to dobry wynik i pobiłem tutaj ładny wynik expa. E, niecałe dwa i pół tysiąca. Tutaj moim pierwszym krokiem miałoby, miało być podjechanie na zbocze górki. Próbowałem się tam jak najszybciej przemieścić i spróbować obić czołgów przejeżdżających w strefie F osiem G osiem i zdobyć free damage. Ten czołg jest bardzo przyjemny, szybki, ma dobre działo, ładny reload. Tylko jednym jego minusem jest mm, brak pancerza, ale wynagradza to w miarę dobrym kamuflażem. Tutaj nie wyrzuciło mnie najlepiej, grałem na ósemkach, ale i tak e, udało się wykręcić w miarę fajny wyniczek. Bo jak wiadomo, na ósemkach dużo więcej damage'a jest do zbicia. Więc oglądajmy. Ten czołg również ma w miarę dobre opuszczanie lufy, więc można się wychylać lekko za górki i próbować strzelać. Tutaj zaraz coś powinno się pojawić. No jest K W trzy. Pierwszy strzał. W miarę dobrze wylosowany. Jak widać, pancerz potrafi coś czasami odbić, ale to są raczej unikatowe strzały pod nie wiadomo jakim kątem. O, K W trzy mi zabrali, ale już siedemset damage'u jest. Tutaj czaję się na kolejne czołgi. O, T sześćdziesiąt dziewięć. Dostał. Działo jest bardzo przyjemne, ma tam parę siedem chyba, czy osiem, niecałe osiem sekund reloadu. I jest bardzo celne jak dla mnie. Lubię, lubię te sto piątki amerykańskie. Widać, T sześćdziesiąt dziewięć nie ma zbyt dużych szans nawet przy yy, posiadającym magazynku. Tutaj chciałem sobie w sporcika jeszcze upolować, ale był za domkiem.
Już ponad tysiąc sześćset damage'u zrobione. Polowałem tutaj na to, na ten event, za który się dostawało dwa razy więcej expa, za trzy tysiące damage'u i trzy fragi. I udało mi się zdobyć. I luwę. Luwę dostał porządny damage. I dwa tysiące sześćset już jest nastukane. Jeszcze około trzysta pięćdziesiąt ponad i powinien być ukończony event. Tutaj w te brytyjskie T D ki polecam strzelać w te garczki nad, na czołgu, w te włazy dowódcy, jak to niektórzy mawiają, to powinno wszystko wchodzić. No. Teraz małe polowanie na T trzydzieści cztery. Polecam sobie zrobienie tego drzewka z y, tym T D-kiem. Jest on bardzo przyjemny, szybki, zwrotny. Tylko że jego następca T dwadzieścia osiem to nie jest zbyt szybki. Jest mułowaty, ale ma fajne działo i szybki reload. Ma około siedem i pół sekundy chyba reloadu na dziale, na które znamy z zarąbistego premiuma ósmego tieru T trzydzieści cztery. I tutaj zaraz tego Tigera dwójkę będą bardzo szczęśliwe strzały pod wagonami. Nie wiem, jak to w ogóle wchodzi. O. Tutaj bardzo szczęśliwy strzał. Jak widać, działo pomimo słabych statystyk jest bardzo celne, że z sześciuset metrów bez mała trafia pod wagonami, to moim zdaniem jest to działo bardzo dobre. O. A T siedem sześćset metrów trafiony z damage'em.
Bitwa się już kończy. Już pięć sto damage'u nastukane i to już chyba będzie tyle, już więcej damage'u nie wbiję w tej bitwie. A i a propos paczki modów, spróbuję wam nagrać jakiś filmik z paczką modyfikacji, gdzie będziecie mieli tam link i pobierzecie sobie. Tutaj mam fajnie skonfigurowany, troszkę śmiesznie X V M, jak widzicie tutaj na górze nad kapem pisze pewny tekst. <clears throat> Zapraszam też do subskrybowania mojego kanału i ogląda oglądania reszty filmów. No i powinien już być koniec bitwy. Jeszcze tylko Tiger dwa. I to wszystko. Dziękuję wam do, za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.